Witam Państwa bardzo serdecznie z, ze studia My Company Polska na Forum Ekonomicznym w Karpaczu. Moim Państwa gościem jest Magdalena Kasiewicz, członkini zarządu Microsoft Polska. Witam. Porozmawiamy o czymś, co jak rozmawiam z przedsiębiorcami, to oni to strasznie demonizują.
Dzień dobry.
Pokolenie Z. Takie historie, które ja słyszę o nich, że oni są strasznie inni, to, to wydaje mi się, że nadcho- nadchodzi jakieś takie pokolenie, które jest z innego świata. Jak, jak mogłabyś scharakteryzować Zetki z twojego punktu widzenia?
Mhm.
Czym oni się różnią?
Ja bym, ja bym powiedziała, że one nie są z innego świata, są z naszego świata. Myślę, że dynamika zmian na rynku jest tak duża, że rzeczywiście te różnice pomiędzy pokoleniami są większe z każdym pokoleniem, tak? No bo dynamika jest większa. Ja bym powiedziała, że na pewno jest tak, że te, to pokolenie jest inne, dlatego że ono wychowywało się w bardzo środowisku mocno scyfryzowanym, w, w technologiach.
Mhm.
Dla nich jest ta technologia bardzo istotna i czują się bezpiecznie, będąc w środowisku, w którym mają dostęp do, do technologii. To jest jedna duża różnica.
Czyli ta zmiana technologiczna, która...
Tak, zmiana technologiczna. Natomiast bardzo dużą, ciekawą zmianą, jeśli chodzi o to pokolenie, jest to, że to pokolenie jest bardzo zainteresowane em, taką odpowiedzialnością społeczną.
Tak.
E, I to myślę, że to jest taki trend, który jest bardzo mocny.
Czyli że chcemy zmieniać świat wokół siebie.
Tak, chcemy zmieniać świat, chcemy, żeby on był lepszy, żeby był on bardziej zróżnicowany, żeby chronić prawa e, osób wykluczonych, żeby być częścią czegoś większego też.
Mhm.
Czyli to nie chodzi o to tylko, żeby reprezentowała e, na przykład firma, w której pracujemy, reprezentowała dobre wartości, takie wartości, które my też reprezentujemy, ale my też chcemy mieć poczucie, że jesteśmy włączani do inicjatyw, które naprawdę potrafią zmieniać świat.
Mhm.
I myślę, że to jest duża zmiana i często wyzwanie do firm tradycyjnych, które często te misje miały jeszcze w przyszłości, teraz to się zmienia, wokół biznesu, wokół osiągnięcia pewnych celów, a w tej chwili ta misja, i, i to, to jest bardzo ciekawe, bo ja e, często na interview, na, e, na rozmowach o, tak, o pracę, e, mam, wie, widzę, że osoby, które przychodzą, one znają tą misję, one czytają, one są zainteresowane, jakie...
Na rozmowach o pracę. Ale też mi się wydaje, że też sprawdzają, czy to nie jest ściema z tą misją, prawda?
Tak, sprawdzają na przykład jakie działalności, co robimy w tym kierunku, żeby to rzeczywiście e, realizować tą misję, więc e, to jest na pewno bardzo, to jest duża zmiana, na pewno bardzo duża zmiana i w związku z tym, um, a jeszcze duża, następna rzecz, która jest ciekawa, to jest to, że te osoby są bardzo przedsiębiorcze.
Tak, biorą sprawę we własne ręce.
Tak, biorą sprawę we własne ręce, lubią być zaopiekowane. To nie jest tak, że one są przedsiębiorcze i, i w ogóle nie chcą. Lubią być zaopiekowane, lubią mieć liderów, coachów, którzy, z którymi współpracują, ale, ale są przedsiębiorcy, chcą być odpowiedzialne za realizację pewnych e, aspektów biznesowych, same realizować się razem z grupą, robić projekty ciekawe e, i chcą mieć wolność w tym zakresie.
Mhm.
Czyli podpowiedź i wolność.
Ta wolność zawsze jest ta kluczowa.
Tak, <laughs> wolność jest kluczowa.
Wolność jest kluczowa. No dobrze, to jak organizacja, która zatrudnia na całym świecie dziesiątki tysięcy pracowników, w Polsce też tysiące pracowników, jak się może, jak się może przygotować do tego, żeby z tego pokolenia Z przyciągnąć do siebie najlepsze talenty? No bo wiadomo, każda firma chciałaby mieć najlepszych pracowników, teraz musi o nich zawalczyć. W jaki sposób?
Tak. Ja bym wróciła w ogóle do, do takiego, takiej podstawy, czyli rzeczywiście misji i kultury. Ta kwestia kulturowa to nie jest taka rzecz, którą można zmienić w jeden miesiąc, czy nawet i w rok, ale w każdym razie firma powinna po pierwsze uznać, że to jest ważne.
Te stery przestawić powoli, tak.
Tak, czyli żeby ten przykład szedł od góry i naprawdę zwalidować swoją misję, swoje wartości, czy te wartości związane z różnorodnością, z odpowiedzialnością społeczną, czy one w jakiś sposób i w jaki sposób mają być reprezentowane przez firmę. Więc tak, te, te fundamenty są istotnie ważne, bo tak jak e, właśnie powiedziałeś, że jeżeli my mówimy o tych wartościach, a realizujemy inne, to jest jeszcze gorzej niż jak o nich nie mówimy.
No właśnie.
<laughs> Więc e, to jest taka zmiana, która musi nastąpić na wysokim poziomie, na poziomie zarządu. Druga rzecz, e, myślę, że bardzo istotna jest teraz rola mm, H R, tak?
Tak.
Human Resources, w ogóle zarządzania e, pracownikami, dlatego że to już nie przechodzi na kwestie związane z procesami, regulacjami, tylko tutaj mówimy o innym modelu pracy, właśnie o tym, w jaki sposób zrealizować em, tą, tą wolność, w jaki sposób ją zaimplementować w organizacji.
Mhm. Mhm.
W jak...
Zagospodarować tak, żeby ona była procesem twórczym, ale jednocześnie była w pewnych ryzach, prawda?
Dokładnie. A była w pewnych ryzach, dokładnie. W jaki sposób motywować ludzi, w jaki sposób ich wspierać, dlatego że e, jednak pokolenie Z deklaruje, że e, potrzebuje liderów, którzy są ponad taką zwykłą biznesową relacją. Na przykład osiemdziesiąt dwa procent deklaruje, że chciałoby mieć jakieś połączenie poza firmą, poza kwestiami biznesowymi ze swoim menadżerem, żeby ich wartości, zainteresowania się pokrywały i chcą być też, mieć poczucie, że firma się o nich troszczy.
Oczywiście. Mhm.
Więc jest to zupełnie mod-, inny model leadershipu, tak?
Mhm.
Zarządzania w ogóle zespołami, tak? I to jest zmiana, która Niewątpliwie dotyczy procesów zatrudniania liderów, oceny tych liderów, kształcenia tych liderów, no bo jednak mimo wszystko, oprócz tego, że przychodzi ten lider do pracy i on nawet spełnia te wartości, to są pewne rzeczy, które, takie procesy pewne, które musi poznać, takie jak oceny pracownika, żeby one były spójne.
Mhm. No tak.
Więc jest to dużo pracy i na poziomie procesów, i na poziomie właśnie tych wartości, i na poziomie kompetencji e, liderów, e, i na poziomie tego, za, w jaki sposób rozliczamy tego menadżera za ich pracę.
Tak. I jest jeszcze jeden aspekt, bo te pokolenia gdzieś tam w organizacji się zderzają, tak? Milenialsi, Greki, Zetki. I to też tworzy pewną zupełnie nową dynamikę, tak? Znaczy nakłada, bo, bo mogą się zdarzyć pretensje, on ma, on chce wolności, dostaje wolność, a ja yy,
Tak. A ja potrzebuję czegoś innego, prawda? Ja chcę, żeby wszyscy byli na przykład w biurze.
czegoś innego, tak.
No i rzeczywiście jest tak, że na pewno y, szukamy pewnych, i, i to też waliduje też, mamy pewną wspólną um, podstawę wartości w firmie, którą wszystkie pokolenia muszą się dostosować.
Oczywiście. Czyli trzeba ten fundament taki zbudować, żeby, żeby on pasował dla...
Tak. Żeby on pasował do, do wszystkich, żeby to nie było na poziomie pokoleń, tylko na poziomie pewnych wartości, które reprezentuje y, dana osoba.
Mhm.
Więc, e, prawda, bo jeżeli my reprezentujemy wartości różnorodności, a zatrudniamy osoby, które je, tej wartości nie spełniają, e, na przykład dlatego, że są bardzo tradycyjne, zawsze pochodziły, no to, no to nie możemy zrealizować tego, tak? Więc to jednak stwarza pewne jednak granice, w których możemy się poruszać, prawda? Że te osoby, które zatrudniamy, one muszą pewne fundamenty wartości spełniać.
Tak.
I wtedy, i, i to na, na, na przestrzeni, bez względu na pokolenia, na przestrzeni wszystkich y, osób.
Wydaje mi się, że to jest niezmiernie trudne. Stworzyć e, taki fundament wartości, który będzie spajał or- organizację, mówił o jej misji i, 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 to, i też w taki sposób e, wdrożenie go, żeby wszyscy w niego wierzyli. No, to jest takie wyzwanie, mi się wydaje, teraz ogromne przed przedsiębiorcami.
Ale też mamy szansę przed sobą dużą w tym zakresie, dlatego że zwróćmy uwagę, że teraz jest jednak, odbywa się ten proces Great Reshuffle, czyli ludzie przechodzą, bardzo dużo ludzi deklaruje chęć zmiany pracy, właśnie pokolenie Z też. I mamy szansę wykorzystać to, no bo pojawiają się ludzie na rynku nowi z nowymi doświadczeniami, których, których możemy pozyskać też, tak? Bo z jednej strony cały czas mówimy o tym, że to jest problem, że pozyskanie pracownika to jest koszt, że my wyuczyliśmy, ale to jest też szansa zwalidowania, czy rzeczywiście i pozyskania ludzi, które reprezentują te wartości, z którymi, które są dla nas ważne, więc tak, zdecydowanie, zdecydowanie patrzeć na to jako szansę, na szansę na to, żeby zweryfikować, zbudować, przebudować tą kulturę i zrealizować to, jakie rzeczywiście ambicje w zakresie kultury mają.
Tak. Czyli przedsiębiorcy powinni patrzeć na to jako szansę. A przedsiębiorcy są tacy, że w każdym, w każdej trudności widzą szansę, żeby się rozwijać.
I... Tak.
Także tym optymistycznym akcentem kończymy. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Magdalena Kasiewicz, członkini zarządu Microsoft Polska, była naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.